Jest już drugi tydzień, no co? No ja myślę. 4 misje? Zawsze były 6. No cóż, lecimy z Guardianem. Nie zdążyłem przeczytać, co mamy zrobić. <laughs> Get kills. Masz bardziej rozpisane? Bo <laughs> ja mam tak bardzo rozpisane, że...
Ale która? Która?
Guardian, obrońca.
Zabij wrogów.
Też masz dobrze rozpisane, podoba mi się.
Tryb obrońca mapa Sirocco.
Też mi się to podoba.
A czy tego krótkiego mecza bazaltowego?
Wygrywamy przecież, nie?
No właśnie.
No.
Na którym jutro do szkoły?
Nie wiem, nie sprawdzałem twojego planu lekcji.
Na 9:25.
Zazdroszczę.
A wiesz do której?
Może o 7, pewnie do 17 czy coś.
Nie, do 12.
Spadaj.
<laughs>
Dobra, lecimy. A gdzie jesteśmy? Jesteśmy <laughs> w dupie.
Nie mam pojęcia, nie wczytało mi mapy.
Ała. Jesteśmy na moście. No, panienka zza drzewa. Możemy zejść z tego mostu? Skutki będą bardzo bolesne.
Wow, ale super most.
<laughs> Ej, słyszałem kroki po lewej. Dobra, no co tutaj mamy, bo ja sam nie wiem.
They have the numbers, but we have the skill.
25 killi z jakiejkolwiek broni.
Stay focused and you'll both come home.
Rekiny będą tutaj płynąć.
Beka jakby tak przeskoczyły i dziabnęły nas i umarły po prostu, albo dziabnęły nas. Ciekawe, czy będzie misja na pływanie. No musi być. Może dlatego kopa jeszcze. <gasps> No nie wierzę. <gasps> Tam jest.
O, biegają. Śpi.
No, ja mam za kontenerem go. Tam jest.
Tam jest.
O.
O kurde, jak daleko. Chciałem na taką odległość trafić?
Weź go trawą maloła. O!
Tam gdzieś tam mamy.
Jest na moście, no. A jest jeszcze tam.
On drugi na górze.
A jakie jumpery?
Może oni bliżej podejdą, bo o kurde.
Just gotta hold on a little longer.
Uuu, <clears throat> skill, tak.
Dobra.
<clears throat> Dobra.
Kupuj broń.
Zapomniałem.
Patrz, co ja kupiłem.
Ej, to nie jest złe. Tam jest coś, co można kliknąć. Tańczę, bo tańczę w ogóle na środku.
Oni tam mają sajda?
Making progress, but they are not giving up yet.
Weź nie strasz.
Ty no ziomek bombę tu plantował.
Co robił?
No bomby podkładał.
What? Nie strasz mnie nawet, please.
Ła, ła, boli.
Jak boli, to rośnie.
O, przez smoka.
Jest jeszcze jeden. Albo dwóch nawet. A, gdzieś tam. I jest za murkiem, tylko go nie widzę.
Looks like you got the hang of it.
Dziękuję.
No tu bombę, ewidentnie gdzieś tu bomby podkładał.
<laughs> A to nie była ta beczka? Tam beczkę widzę.
O, tu jest bomba.
Faktycznie.
Heavy Phoenix inbound.
Słyszałeś to?
Oho.
O, słyszałeś?
Zaraz ci powiem gdzie. Chyba ta... Ała.
Plecy!
Niestety wiem. Tam jest chyba duży.
Ładowałem Torunia. O, tam jest jakiś.
Jak przejdzie... A, no jak sobie mołotowa rzucają, to mi ułatwiają tylko. Tam jest duży, no, tam jest duży. Weź mu w głowę pani parę razy. Jezu, weź za tej lampy wyjdź, bo cię no zabiję, no dosłownie, to jest groźba.
Dałem mu 30 kulek w głowę.
Ja nie widzę głowy, sobie taki celownik wybrałem.
Stay focused. You're doing great.
Cały magazynek załga mu w głowę dałem.
O, to masz auga, myślałem, że skauta. No tak, kupowałeś auga. Co ja? Specjalny jestem? O, coś ci...
Phoenix are about to make a big push. Get ready.
<laughs> Dobra, przepana, no dobra. Nie widzę go, ale mam wallhack. <clears throat> Mam dobrego skilla.
O!
I zapamiętywanie ludzi przez smoka. On jest za smokiem. O, tam jest. Dostał.
They never had a chance.
A, ujdzie. Dobra, całkiem fajna, łatwa misja. <laughs> Lecimy na następną.
Tylko 6 gwiazdek można zdobyć?
No.
Jezu, ale zdzierstwo.
A wcześniej było 6 misji, nie? Nie 4.
Ale też wszystkie misje trzeba zrobić, żeby wszystkie gwiazdki dostać. Nie, dobra, żartowałem, bo tu można 3, 5.
No, takie dwie ekstra są. A weźmy Demolition, bo jest najłatwiejsze chyba.
Zadaj obrażenie granatami. Spoko. Zabij 14 wrogów. Spoko.
Może to i to jest wykonane. Tylko właśnie, ile trzeba zadać obrażeń granatami? Mam 0 na 1.
Ja też. Jedno obrażenie.
A, czekaj, bo tu Demolition to trzeba zabić i dostać granata za zabójstwa, nie? I wtedy granatę rzucić.
Ty, granatami. No, no, no.
A, trzeba zdobyć tego granata wpierw. Dobra.
No, no, no. Ma to sens.
Dobra, to ma sens, no dokładnie. <laughs> Kuku, widzę cię.
<laughs>
<laughs> 14 killi lub 0,1. Ale was dużo pod terą, mama więc więcej nie miała. Pewnie zaraz mi ktoś wyskoczy. Filip Bambu z konopi. Miałem na głowie. On też właściwie. Uuu, ała.
Chłop misję zrobił, bo mi zadał 1 HP z granata.
Dajcie mi przeciwnika chociaż. O. Ja mam, nie, mam P90 jak na razie na następną broń. Dwie trzeba zabić. No zabij mnie, zabij mnie, ja mam granata. Człowieku.
No to wychyl, nie strzelaj się. Pan cię zabije, po prawo jest. Dobrze, dobrze, ja też mam granata.
O dobra, tego <laughs> nie widziałem. Tego nie widziałem, przyznam się. Sorki.
No miałeś lepszą broń, przewagę. Masz granata, już nie zabijaj.
Chyba że gra wykrywa, że wiesz, jesteśmy znajomymi. Myślisz, że aż tak mądrze zrobili?
Nie, nie jestem na tyle inteligentny.
Jeszcze jednego widziałem, kuźwa.
Uuu, a ja chyba go dominuję.
To jest to błąd i nie jest zabij, tylko na przykład znaczy nie o zadaj, tylko zabij.
Nie mam. Deal grenade damage. Powinniśmy zadać po prostu. Oj.
Zaliczyło mi.
Granata?
Tak.
Kuźwa.
Ale wiesz, co jest najśmieszniejsze?
Hm?
Że dałem idealnie jeden w jednym.
Nie mów, że trzeba jeden tak równo.
No, ja zadałem właśnie jeden w jednym.
Ty, a może właśnie trzeba jeden równo zadać? No ja mam 14 kili, bo to jest szybsze niż granat, kuźwa.
Patrz.
Najwidoczniej.
To mi zaliczyło.
Ale flash. Faktycznie. Trzeba zadać jeden w jednym.
Ale dostałem lampariłę.
Czekaj, bo nie wiem, skąd do mnie strzela. <laughs> Przepraszam.
Nic się nie stało, zdominowałeś mnie jeszcze.
<laughs> Lubisz BDS.
<laughs>
<laughs> Zaraz na dachu wyjdą, nie? Bo macie dach do dyspozycji, kuźwa. Zapomniałem o dachu.
Ej, tu mój kill był.
Nie, nie mam tego.
Skanuj. I na dachu ostatni. Bomba. Bomba. Defuj bombę.
Defuję bombę. Zdefowałem bombę.
Masz teraz Mołotowa.
Mam, <laughs> gotowa, to prawda. Współczuję wszystkim, co chcą na granata lecieć. I co teraz? Deathmatch czy competitive? Deathmatch będzie szybszy.
Możemy deathmatch. Zabij 30 wrogów strzałem w głowę w pojedynczym meczu, zabij 50 wrogów strzałem.
O.
Ja
<laughs> O. No dobra. <clears throat> To może zamówimy pizzę na noc.
Byłem dzisiaj na festiwalu pizzy.
Nie, przestań, zjadłbym. Wszystkim robisz smaka.
Na miniaturce była.
O! O, mam fraga.
Zobacz.
A bo to jest FFA. Ja pierdzielę, heada tutaj ciężko.
Na razie mam 100% headów.
Masz aimbota czy coś?
Ja full auto strzelam po prostu na pałę.
<laughs> Może to jest metoda. Ała.
O kur... Zobaczył, jak pozabijałem ludzi. Nie no, ziomek mnie stojącego nie zabił.
Nie, czegoś mi. Co to było? Jaki pasat? Kiwa w oko. Ała, z każdej strony. Ile ci brakuje?
11 killi w głowę. Nie mam pojęcia w ogóle, jak jestem pierwszy.
Same banie walisz pewnie. Dalej z mecza nie było nic ciekawego, więc no.
3 punkty!
<laughs> Ale faktycznie da się nawet 50 killi zrobić w jednym meczu. Pod warunkiem, że wbijesz na początek meczu. Ale mi smaka zrobiłeś na tą pizzę, nie? Będę myślał o tej pizzy.
Co?
Będę myślał teraz o tej pizzy, pierdzielę.
To moja wina?
<laughs> Trochę.
Hello, I go B.
Hello.
Hello? Push, wake up.
It's B.
Yep, ale mudlowa zadałem. Patrzę ci z boku. A oni wiedzą, że mają plecy też to. Ah! Teraz wszyscy poszli na B.
To B.
Wow, one middle, one going to spawn.
It's A.
Dobra, ostatnich dwóch na ter.
Pato.
Jeszcze jeden. Nice. Ała, ała, pali.
Mnie nie pali.
To jesteś z tytanu. O kurde.
Nie z tytanu, tylko z tłuszczu, a tłuszcz się nie pali.
Guys. 20 HP mi zostawili. Ładnie, ładnie. Coś działamy teraz. Coś działamy. Ha! Kliknąłem go. Jest bomba tutaj, ale... Nice. Czas jest po naszej stronie. Czyli nie mamy go, ale no. Ale sejwował to coś, to będzie teraz z bunny hopem leciał do nas. Już nam idzie? Serio? Ksan, co ty robisz na od razu?
Po głowie jest.
Kuźwa, te flesze.
Po głowie jest tam jeden.
Kuźwa, ludzie, przestańcie.
I. Ejsa mi zabrał.
Torki. On też ci chyba zabrał.
Nie no, już nie miałem kulek. Ej, wiesz co jest najśmieszniejsze?
Hmm?
Że ja w tym meczu zrobiłem 3 kile w pistolce po CT, 3 kile w pistolce po Terro.
A ile masz ki...
Dobra, pato.
Dawaj.
Pa.
Dawaj, na końcu.
No, obsrał zbroję.
<laughs> Sejwuję pistolet. <laughs>
Nie mogę nawet swojemu głowy strzelić.
Ale chciałeś fraga, masz jednego fraga.
Ciekawe, czy w tego trafię.
Ten granat to... Au, <laughs> haha, haha, zabrałem.
O!
No i co? Dobrze się skończyło?
No, prawo. Dobrze, teraz lewo.
To nie był ten sam?
Nie wiem, 3, 2, 1, umierasz. Ale masz złoty zegarek, pokaż Rolexa.
Nie mogę, to jest highly classified.
Przeładuj, F naciśnij, wtedy będzie widać.
Przeładuj F naciśnij. Nie, Ksander, rozpraszasz mnie. On from City.
Defuję. Raz.
No nie no, bomba była pod nich. O, nie zdąży. Daje nam tak ósmą rundę?
No tak o, z buta. Puter, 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 puter.
Jeszcze nie zdążył zasejwować.
No nie zdążył. Zobacz, jaki ładny skin.
No jest ładny. Musiałem oddać za poprzedni. <sighs>
Ej!
<laughs> No nie mogę.
Czy tak dać w głowę?
<laughs> Nie wiem, jakoś mi się klikło.
You dead now. You dead now.
<laughs> Nice.
Oh yeah. Report.
Dobra, przynajmniej skończyliśmy tydzień drugi, było fajnie.
O, a wiesz, że jestem sokolim okiem?
<laughs> Proszę, skończmy, skończmy. Okej, i ostatni jest na respie, waszym. Jest wejście do banku teraz. Stoi tam po prostu. Zaraz ci powiem, czy na kucaka, czy nie. Mógłbyś go <laughs> przeskanuję. Troszeczkę w prawo. Jeszcze leciutko w prawo. Dobrze. <laughs> Mówił.
Ciekawe, czy coś mówią.
Mówił, aha. Trzy razy tak powiedział. Nie żartuję, <laughs> takim tonem.
Hello guys, how are you?
<laughs> Chyba zostaje zgłoszony.